W naszym eskowym studio gość, który woli herbatę niż kawę latte, gość, który podbił imprezowe parkiety w Polsce, gość, który w półtora miesiąca ma już ponad 40 milionów wyświetleń. Konkretnie ona by tak chciała. I Ronnie Ferrari, zróbcie hałas. Dzień dobry, witam.
Dziękuję najmocniej za zaproszenie.
Gdyby przeliczyć na złotówki te 40 milionów, to byłbyś milionerem. Spodziewałeś się takiego wyniku?
Może takiego wyniku się nie spodziewałem, ale wiedziałem, że ta piosenka jest na tyle kontrowersyjna, że albo zakończy całą moją karierę, <laughs> albo dopiero mnie odbije wyróżni mnie spośród tych wszystkich artystów.
Ile się spodziewasz, że będziesz miał wyświetleń do końca roku?
Do końca roku z takim tempem statystycznie wydaje mi się, że 100 milionów może nie jest do zbicia, bo tam później te wyświetlenia idą w dół, ale 80, wierzę w 80 milionów.
I mnóstwo, mnóstwo łapek w górę i komentarzy i to wszystko się...
Wierzę w 80 milionów. Tak, tam pół miliona już nawet jest tych łapek w górę, dlatego odzew był naprawdę fantastyczny, za to bardzo dziękuję. Na bieżąco informuję na Instagramie, tam się pokazują jakieś podziękowania i tym podobne. No ale jest szok, jest szok dla mnie, dla mojej rodziny, dla znajomych, też nie wiedzą, jak się zachować w tym momencie.
No właśnie, masz teraz takie sytuacje, że idziesz ulicą i ktoś zaczepia, ej, to Ronnie, pokazuje palcem, to Ronnie, Ronnie, podejdźmy.
Dzięki Bogu takich aroganckich, w cudzysłowie to ujmę, że ej, to Ronnie, tak palcem pokazują, to nie, ale podchodzą, pytają się, czy mogę z panem zdjęcie. 19-latka na pan, więc to już jest takie ciekawe <laughs> doświadczenie, nie? Ale tak.
Troszkę się
Pytają o zdjęcia, czasami
zaglądają do koszyków w sklepie.
no wiedzą, gdzie kupuję bułki, <laughs> także już się pokazywały komentarze, że widziałem tego pana w Lidlu, jak kupował bułki. Także no zaglądają.
Pokładem mamy składy gazowanego nektaru, którym ludzie za Uralem leczyli siebie z udaru. 99% tyle, ile mam problemów, każdy znika po butelce, wtedy nikt nie trzyma. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała.
Eksperyment się bez wątpienia udał, bo to jest numer eksperyment.
To jest tak, to jest można powiedzieć eksperyment numer 2. Eksperyment numer 2, ponieważ pierwszego wypuściłem Jagera, to zupełnie odbiegało od takiej klubówki, to powolny numer. Ja zawsze karmiłem moją widownię takimi numerami dosyć bardzo treściwymi. Mocniejsze brzmienia, a Jager był taki ze spokojem, żeby sobie usiąść, no tak, żeby sobie usiąść, porozmawiać przy herbacie, także nie przy kawie.
Nie przy kawie latte. Jak powstawał ten numer? Kiedy zrodził się pomysł i co było inspiracją?
Inspiracji może takowej nie było, ale razem tutaj ze znajomym chcieliśmy zrobić parodię takiej ciemniejszej strefy i skontrastować ją w ten sposób, żeby brzmiało jak disco polo, żeby uwypuklić te wszystkie niedoskonałości, jakie raperzy tacy Nie wiem jak to nazwać, raperzy z bramy pokazują na swoich teledyskach jakie mądrości i chciałem zrobić taką parodię. To był wstępny pomysł. Później po prostu ten pomysł tak jakoś ucichł. Po jakichś 2 miesiącach, jak sobie, bo beat był gotowy wtedy, po 2 miesiącach sobie usiadłem i postanowiłem, że kurde, nie no, beat jest fajny, beat jest fajny. Podesłałem do go mamy i mama powiedziała, że nie no, Hubert, musisz to wypuścić. I nie znała tekstu.
Nie znała wtedy tekstu.
Ja też nie znałem tekstu, nie wiedziałem, o czym on będzie i w końcu doszło do tego, że powiedziała mi tak. 21 lipca mam rocznicę z twoim tatą i musisz wydać piosenkę do tego czasu. I wydałem piosenkę do 21 lipca. W jeden dzień napisałem słowa, zmieniłem totalnie beat i wyszła ta piosenka. Totalnie bez tego powiązania do tej czarniejszej strefy wyszła piosenka. Zajęło mi to dosłownie 3 dni, cały mix, mastering, tekst. Nagrałem w szafie, więc wszystko bardzo profesjonalnie.
Czyli o kim jest piosenka Ona by tak chciała?
O mojej kobiecie, bo ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll.
Być tu ze mną, a nie może. Okej. No to żebyście liczyli tego bankrollu, to wam życzę.
No, to <laughs> każdemu się przyda bankroll.
<laughs> Tak jest. No właśnie, tworząc ten numer, to myślałeś, bo dla mnie to jest piosenka kojarząca się troszkę z muzyką ludową, trochę rapu z domieszką disco polo. Kalkulowałeś, że tak to będzie właśnie wyglądać?
W momencie, gdy siadam przed produkowaniem, w momencie, gdy siadam przed moim lapkiem w momencie, gdy siadam przed laptopem i planuję produkcję, to nigdy nie wiem, co stworzę. Nigdy nie wiem, co stworzę. Stworzę dosłownie to, co mi pasuje. Dla mnie nie ma takiego czegoś jak gatunek muzyczny. Ja nie uznaję takiego czegoś jak gatunek muzyczny. Jeżeli ktoś jest prawdziwym artystą, to nie powinien się ograniczać do tego, czy on robi rap, czy on robi hip-hop. On powinien robić, co mu w głowie siedzi. Więc usiadłem, stworzyłem, nie wiedziałem co, bo też mi ciężko było to jakoś zinterpretować, czy to jest jakiś tam folk, czy jakiś disco polo, czy coś. Nie miałem pojęcia, więc jeżeli chodzi o takie kryteria, to nigdy tego nie analizuję w ten sposób.
Jak reagujesz na wszystkie te parodie, które pojawiają się w sieci, jeśli chodzi o numer Ona by tak chciała? Widziałeś którąś z nich?
Oglądałem parodię, oglądałem nawet teledyski, jak tam chłopak <laughs> zrobił teledysk w GTA, to było dla mnie jeden wielki szok, bo to jest, ja wiem, że to jest bardzo dużo roboty. Jeżeli chodzi o parodię, to jestem bezstronny. Jestem bezstronny, bo parodia to jest taka, można powiedzieć, ponowna interpretacja tej piosenki, dlatego milczę, nie komentuję, nie jestem za, nie jestem przeciw. Cieszę się, że ludzie to robią, bo jednak widzę tą pracę włożoną w to, że widzą we mnie, można powiedzieć, inspirację pewną do stworzenia czegoś, żeby dopowiedzieli coś do tej piosenki jeszcze, nie? Więc uważam to za jak najbardziej pozytywne doznanie.
Na początku XXI wieku powstawały podobne numery. Każdy mówił, że nie, to jest w ogóle niedopuszczalne w muzyce, a obecnie Gang Albanii, Cypis. No i nie chcę wsadzać cię do jednego worka z tymi artystami, ale jeśli chodzi o Ostrość tych utworów, tak to nazwijmy, to jest ten sam przedział.
Tak.
Czy to jest właśnie przyszłość internetu, że będzie pojawiać się więcej tego typu numerów, twoim zdaniem?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że słuchacze, odbiorcy tego... Ja myślę właśnie w ten sposób, że ludzie, którzy słuchają takiej muzyki, to ludzie, którzy lubią się przy takiej muzyce odmóżdżyć, że tak powiem, bo oni przychodzą ze szkoły, czasami też bywa, że z pracy, chcą odpocząć, siadają przed netem i jednak, żeby słuchać jakiejś takiej bardzo przemyślanej piosenki, jest ciężko, żeby jeszcze dodatkowo myśleć o tym, co artysta miał na myśli. W momencie, gdzie oni siadają i słuchają Ronniego Ferrari, to no umówmy się, tam nie ma żadnego większego przekazu. Tam jest kawa na ławę, wszystko jest wyłożone jak na ręku, jak na dłoni. Nie ma głębszego przesłania i nie muszą myśleć, nie muszą męczyć się dodatkowo, żeby zrozumieć, co autor miał na myśli. Dostają gotową piosenkę, tego słuchają, może nie po pracy, ale na imprezach. No i w ten sposób tak uważam, że
Chyba że w pracy, żeby szybciej się pracowało.
Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by
Ona by tak...
Były takie filmiki, dostawałem, że kelnerzy tam fajnie, <laughs> lepiej im się sprząta przy takiej muzyce, bardziej rytmicznie. No, ale wracając właśnie, uważam, że takie utwory to jest, pomimo tego, że to było, to to jest tak modernizowane, że mogę śmiało powiedzieć, że to jest nowe na polskiej scenie.
Twoje pierwsze uczucie, dostałeś pierwszy, powiedzmy to, kontrakt, podpisałeś umowę z klubem, wychodzisz, las rąk, <laughs> cytując klasyka. Co poczułeś?
Poczułem, znaczy pierwsze, co usłyszałem, to pisk. I totalnie out of body experience. Mnie nie było w moim ciele. Tam był Ronnie Ferrari, tylko i wyłącznie. Nie było Huberta, tam był Ronnie Ferrari. Nie miałem pojęcia, nie wiedziałem nic w sumie, jak prowadzić koncert. Piosenki leciały tak, jak leciały. Koncert był fatalny swoją drogą, <laughs> od tej technicznej strony, ale czułem się jak Bóg i naprawdę czułem, że ci ludzie faktycznie zapłacili tam 20-15 zł, żeby przyjść na mnie, posłuchać mojej muzyki. Przy czym się uważam, że dosyć dobrze bawili, a ja się bawiłem jeszcze lepiej. Było to naprawdę niesamowite doświadczenie dla mnie.
Wiem, że jest wersja ocenzurowana, grasz w klubach, no ale właśnie, można zaprosić cię na wesela?
Jest. Czy można zaprosić? To trzeba uzgodnić z moim menedżerem, bo naprawdę, jeżeli chodzi o bookingi, to wszystko do końca roku jest klepnięte. Więc tak działa ten biznes.
Okej, czyli jeśli młodzi chcieliby zatańczyć pierwszy taniec w rytmy twojej piosenki, to trzeba się skontaktować z menadżerem.
Tak działa ten biznes.
Jakie piosenki jeszcze grasz na koncertach, w klubach?
Na koncertach głównie gram, no ona by tak chciała na wejściu, później jest Ruskacz, później jest Popcorn, później jest Weź Pigułkę, później jest fajna nowa wersja wyprodukowana przez wspaniałego producenta Matt Kida. Ona by tak chciała, taki remix, tylko że bardziej powolny, taki latynowski mogę powiedzieć, a później to już jak leci. Później zobaczę, później oceniam, jak się ludzie bawią przy tym, czy oni wolą bardziej mocniejszy rytm, czy taki słabszy jak w latinie i dobieram, czy tam pijemy zapomnieć, czy zapalimy szczęście.
Spotkałem się z takimi opiniami, w sumie to też był poniekąd mój pomysł, że ona by tak chciała, powinno pojawić się w wersji akustycznej.
Mhm. Tak, zgadza się, tak, zgadza się, zgadza się, bo jak najbardziej planujemy takie coś.
Z gitarą. Planujecie coś takiego?
Można powiedzieć, no kiedyś się zajmowałem śpiewaniem, byłem solistą, ale to jakoś ucichło, bo nie czułem tego całego vibe'a, jakoś ciężko mi było coś stworzyć, takie dzieło akustyczne.
Nagrywałeś covery też utworów.
To znaczy, <laughs> to też jest, znaczy cover, ciężko to nazwać coverem, bo ludzie pewnie po tym zaczną sprawdzać, co to było, a ty pewnie wiesz, co to było. No właśnie, więc można powiedzieć, że się w to bawiłem. Nie nagrywałem, ale się w to bawiłem.
No dobra, to jaka jest przyszłość? Numer Ona by tak chciała żyje swoim życiem w internecie. Jaka jest przyszłość, jeśli chodzi o Ronniego Ferrari?
Przede wszystkim nigdy w życiu nie podpiszę kontraktu z żadną wytwórnią muzyczną. I to jest mój taki gol życiowy, który muszę spełnić. Drugim golem życiowym są studia. Obiecałem mojej mamie, że pójdę na studia. Choćby nie wiem, jaką gotówkę mi proponowali, to albo się skończą studia, albo skończy się Ronnie Ferrari. W ten sposób to działa.
Okej.
Jeżeli chodzi o moją przyszłość, ja na pewno nie przestanę produkować. Dużo artystów bardzo znanych odezwało się do mnie, jeżeli chodzi o kolaboracje, więc kolaboracje będą wychodzić. Będę próbował też swoich umiejętności w innych gatunkach muzycznych, bardziej rapowych, bardziej takich wiejskich, folkowych. Nie będę się ograniczał, jeżeli chodzi o to. A Ronnie Ferrari zostanie Ronnie Ferrari, czyli wszystko będzie nagrywane z ręki, jakieś klipy. Nie chcę się bawić w profesjonalizm, szczerze mówiąc.
Mikrofon za 10 zł.
Mikrofon za 10 zł, tak, jakiś interfejsik, właśnie, to nie bez powodu ludzie mnie dostrzegli, jak nagrywam właśnie takimi sprzętami za 10 zł, za kilka.
Jak kiedyś popek w garażu. To z kim tę współpracę, jeśli chodzi o przyszłość Ronniego Ferrariego?
To znaczy, jedyną, czekam, można powiedzieć, czekam, bo ja osobiście no, nie odzywam się do artystów, bo nie wiem też, jakie mogą mieć o mnie zdanie i nie chcę się im narzucać, nie?
Kto ci zaproponował?
Bo jestem dosyć kontrowersyjnym artystą przez to, jaki styl muzyczny preferuję i rozprzestrzeniam w tej sieci.
No tak naprawdę to numer, który dopiero pierwszy, którym dajesz się poznać jako nowy artysta na rynku. Ronnie Ferrari solowo? Coś jest już w szufladzie?
Jest wiele. Jest naprawdę dużo rzeczy. Wyrzuciłem około 90% projektów, 90% piosenek, ale to znaczy, może nie, bo na to już nie miałem czasu, bo po wydaniu numeru Ona by tak chciała, tylko i wyłącznie zaczęły się telefony.
Po wydaniu numeru Ona by tak chciała, czy?
Miałem po X telefonów dziennie. Musiałem zmienić numer telefonu, bo nie dało się żyć. Nie dało się żyć.
No to który numer jest twoim takim konikiem, że wypuścisz go do netu, po Ona by tak chciała?
Mhm.
Nie wiem, czy mogę mówić o takich rzeczach ekskluzywnie.
Ekskluzywnie tylko na eskapl.
Wydaje mi się, że ona ma włosy białe jak ścieżka.
Czyli jest ostro.
Jest, tak, jest.
<laughs> To nie jest na pewno eurowizyjna propozycja.
Nie, nie, nie stopujemy. Nie stopujemy. No nie, nie, to na Eurowizji na pewno nie znajdzie no, miejsca, bo to jest... Ale w podobnym rytmie, w podobnym rytmie. Obiecałem, że wypuszczę jeszcze jedną w podobnym rytmie i później zacznę szukać innego gatunku, innego rozwiązania.
Ale rodzice widzą ten dystans twój, że tak nie jest naprawdę, że ty pozwalają ci na to.
Tak, tak. Jeżeli chodzi o moich rodziców, to naprawdę mam wspaniałych rodziców. Oni rozegrali tą całą moją działalność bardzo profesjonalnie od strony rodzica, bo no 16-latkowi ciężko zaśpiewać piosenkę przed rodzicami o ćpaniu, chlaniu i tym podobne, bo różnie <laughs> mogą pomyśleć sobie o tym, co syn robi, jak wychodzi na imprezy. No, ale rozegrali to na tyle profesjonalnie, że oni wiedzieli, że ja coś robię na samym początku i ja podejrzewałem, że oni wiedzą. I później tak jakoś wydałem tą bardziej popularną piosenkę. Mówię, że mamo, mam wywiad gdzieś tam w telewizji. A powiedziała, a w porządku, od tej twojej piosenki. No i wtedy już powoli, bardzo, bardzo powoli zaczęliśmy o tym rozmawiać przy stole i cieszymy się razem.
Przy niedzielnym obiadku, po familiadzie.
Tak, i razem cieszymy się tym, można powiedzieć, skromnym sukcesem.
No to tych sukcesów ci życzę. Fajny gość, Ronnie Ferrari w naszym eskowym studio. Wkrótce więcej niespodzianek, jeśli chodzi właśnie o Roniego. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję Ci najmocniej. Dziękuję, dziękuję.